No to co to była za historia?
To jak, jak na jarmarku ktoś kupował konia czy krowę, nie? To jak, jak to mówi, jak pan był do kupca, to diabeł faktora.
Takie przysłowie, wiesz?
No i, i tego, i zawsze, zawsze tak, i tym, tym co przekopywał, dał temu faktorowi parę groszy i tym, co y, sprzedawał, też, też dał parę groszy. I, i, no, pośrednik taki był,
A, taki pośrednik, tak? Aha.
Tak, tak było kiedyś w
no.
Aha.
Odrzywole na jarmarkach, na wolnych jarmarkach.
No, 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 ale jakie jarmarki były, a
A skąd on się wziął ten faktor? Jak to było? Kto, to, kto był przeważnie tu faktorem? Był jakiś specjalny?
No to ci...
to, to, to Fonki, Fonki ojciec, no.
Tak? A, jak on się tam wkręcał zawsze?
On zawsze się wkręcał.
A,
Kiedy byłem mały, zawsze chciałem dojść na koniec świata.
<laughs> Ważny gość.
No.
Kiedy byłem mały,
Stefan, no, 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 Stefan.
Cześć, cześć. No to żyję, bo, bo ja, bo
No, ale ja tego jego to nie widzę, bo kiedyś to na, na jarmarku go spotkałem, a teraz się nie chodzi.
jak, ja, go, ja go teraz widziałem, że tego, że żyje, no, pocieszył mnie gość, kurde, że tego, że żyje, no to wiesz, no. Stefan.
Ale co, żeście wtedy tą krowę kupowali w Nowym Mieście, tak?
Tak.
Ko konia.
Konia.
No.
I jak on pomagał? Co on zrobił?
No co zrobił tego? No, przyszedł po, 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 po tego w zgodzie, ja, ja, ja pomimo pół litra postawiłem, bo który nie piłem, to kurde, postawiłem mu pół, pół litra i tego.
Mhm.
Ale koń dobry był, okazało się, czy nie?
A właśnie, że kurde, jak wyprowadzałem go, tam taka była dziura w płocie, to tamtędy go wyprowadzałem, to i od razu coś wyczułem, że nie jest tak.
Dobrego konia wybrał?
Mhm.
Bo nie, nie chciała wejść w te, w te, w te, w te do bramy za cholera nie wprowadziłem.
Aha, w tą dziurę. <laughs>
Dobrze, że, to, dobrze, że było u Madaja, tam jeszcze podstawy były nie, poza, nie pozagradzane.
No.
Tamten, tamtędy go przyprowadziłem, przyprowadziłem do obory, a jeszcze mieliśmy tę te, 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 te starą siwkę, nie?
Tak.
Dopiero później jak wyjeżdżałem z bramy, to do pary ta ją wyciągła, bo ta to do, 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 do za cholerę nie chciała wyjść, do, do bramy nie, do bramy nie chciała wejść.
<laughs> No, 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 no.
Czyli coś z tą było, było nie tak.
No tak, nie tak, bo, bo gdzieś była.
Ale potem ułożyliście ją jakoś, czy nie, tak?
Tak, później, później tego, jak, jak, jak chodziła w parze, a, a później już os, osobno.
Czyli dlatego tamten sprzedawał pewnie, nie? Sprzedawał, bo...
Nie, to tam był już taki starszy facet, już chyba likwidował gospodarkę i to wszystko, i wóz sprzedawał i, i, i tego.
Aha.
Tak, tak.
I jak się nazywała? Nazwę ma, ma jakąś?
A, a nazwą, a kasztanka my na niej mówili i już. No.
teraz jestem duży i wiem, że w życiu piękne są tylko chwile.
O, się trafiło ci się, cześć.
Dlatego czasem warto żyć. Dlatego czasem warto żyć. Na nowo. W życiu piękne są tylko chwile.
W życiu piękne są tylko chwile. W życiu piękne są tylko chwile. W życiu piękne są tylko chwile. Tylko chwile. O, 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 o. Kiedyś byłem mały.